Dzisiejsze spotkanie z Łokietkiem, tak jak zapowiadano, było tym meczem na szczycie. No i się rzeczywiście wiele na tym boisku działo. Niestety my z tej strony daliśmy, wbrew założeniom, jakie sobie przyjęliśmy przed meczem, dać strzelić dwie bramki, wynikające raczej z naszych błędów i z braku realizacji tych założeń. Ja to zresztą przewidziałem przed meczem, to drużynie powiedziałem, ale jakoś nie udało nam się tego na boisku ustrzec. Myślę, że był to mecz godnych siebie rywali. Chłopaki walczyli bardzo ostro z jednej i z drugiej strony, ale wszystko działo się w charakterze walki sportowej. Pracy sędziów nie będę oceniał, bo bym musiał powiedzieć parę gorzkich słów, a nie chcę tego robić, bo pewnie się naraziłbym do końca swojej pracy trenerskiej i tak dalej. Nie będę tego oceniał, niech sobie się sami nawzajem oceniają i wyciągają wnioski. Myślę, że ten remis dla nas jest na tym ciężkim terenie jest dobrym wynikiem, chociaż w końcówce jeszcze mieliśmy parę sytuacji, gdzie mogliśmy nawet pokusić się o zwycięstwo. Ale jak powiedziałem, zbyt szybko straciliśmy dwa gole i to potem troszeczkę zaważyło na tej końcówce. Ale zespół walczył do końca. To jedno zrealizował zespół z tych założeń przedmeczowych, że sobie powiedzieliśmy, że nieważne jaki wynik, jak to będzie wyglądało, mamy walczyć do końca o jak najlepszy wynik. Jeżeli mamy przegrać, to przegrywajmy po walce.
Gopło wygrało 5 meczów, jeden zremisowało dzisiaj z Łokietkiem. To chyba dobry wynik, mimo to, że straciliście dzisiaj miejsce lidera w tabeli, to trzeba być chyba zadowolonym z tego.
Tak, jak najbardziej. Oczywiście, że tak. Takie mecze jeszcze będzie Kowal, Brześć, czy Łokietek i tak dalej. Góra między sobą będzie się stykała. A kto będzie rzeczywiście na górze, to się dopiero okaże na koniec sezonu, bo to, że ktoś jest dzisiaj, nie wiadomo z kim grał, może się trafiły drużyny ze słabszym okresem, a potem się okazuje, że te drużyny grają dobrze w późniejszym okresie sezonu. Także dzisiaj to jest tylko, powiedzmy, jakiś tam wynik zrobiony, a jak to się skończy, to tylko zobaczymy za jakiś czas. A ocenimy to na półmetku na koniec tej rundy.
O co gra w tym sezonie Gopło? Czy o awans?
My po prostu nie powiedzieliśmy nikomu, że gramy o awans. Gramy, ja chcę, żeby zespół grał w każdym meczu poważnie. Mam też młody zespół, podobnie jak Łokietek, żeby te chłopaki robili postępy z meczu na mecz, żeby grali coraz lepiej, żeby nauczyli się walki, tak jak to dobre drużyny prezentują, drużyny, które się szanują. Chciałbym to wpoić drużynie, żeby umiejętności, które posiadają niewątpliwie, żeby były widoczne w każdym z tych meczów.